Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku programu Warrior Medic. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam zestaw ćwiczeń, który może być pomocny w przypadku dolegliwości bólowych w obrębie zarówno stawu łokciowego, jak i stawu ramiennego, w ogóle dolegliwości bólowych w obrębie barku i ramienia. Szczególnie przydatne tego typu ćwiczenia, które dzisiaj będziemy robić, są dla osób, które mają obciążone kończyny górne, na przykład zawodnicy dyscyplin uderzanych, szczególnie kiedy długie godziny spędzamy w pozycjach wymuszonych, na przykład w gardzie dużo sparujemy. Również mogą się przydać tego typu ćwiczenia u osób trenujących dyscypliny siłowo-wytrzymałościowe, siłowe, kiedy być może niedostatecznie skupiamy się na sprawach związanych z zapobieganiem kontuzji, czyli z wykonywaniem ćwiczeń rozciągających. Chciałbym wszystkich zachęcić do tego, żeby zapoznali się z tym, co chcemy Wam dzisiaj pokazać, jak prawidłowo i w jakiej kolejności wykonać te ćwiczenia, w jakim tempie oraz jak długo, ponieważ pomoże to zapobiegać kontuzjom, a także jeśli borykacie się już z jakimiś dolegliwościami bólowymi, to być może będzie to fajna droga do tego, żeby tych dolegliwości się pozbyć. Zachęcam do oglądania dzisiejszego odcinka. Pierwsze ćwiczenie, od którego zaczniemy, można wykonać w dwóch wariantach. Pokażę Wam teraz pierwszy wariant ćwiczenia, które będzie pomagało nam usprawnić, zwiększyć mobilność mięśnia podgrzebieniowego. W celu wykonania tego ćwiczenia należy unieść zgiętą pod kątem prostym w łokciu rękę przed siebie, mniej więcej do poziomu równoległego z podłożem, przyłożyć do tego drugą rękę dłonią na wysokości łokcia i drugim łokciem naciskamy, rozciągamy w rotacji naszą rękę ku dołowi. Kiedy poczujecie mocne rozciąganie i kiedy poczujecie jakiś dyskomfort w stawie ramiennym, w okolicy barku, należy nacisnąć nadgarstkiem ręki rozciąganej nieco ku górze, tak żeby do momentu, kiedy ten ból ustąpi. Mniej więcej w ten sposób. Rotujemy, rozciągamy mięsień podgrzebieniowy, zaczynam odczuwać dyskomfort. Naciskam lekko, ale nie pozwalam tej ręce unieść się z powrotem. Czekam do momentu, kiedy ból ustąpi Rozluźniam rękę, ale w pozycji rozciągniętej. Czekam sobie jeszcze około 30 sekund. Możemy sobie spokojnie odliczać do 30. Po tym czasie możemy przejść do kolejnego ćwiczenia. Do wykonania drugiego wariantu tego ćwiczenia, który w innej płaszczyźnie rozciąga mięsień podgrzebieniowy, będziemy potrzebowali kawałek solidnego podparcia, mniej więcej takiego w pionie. Może to być futryna drzwi, może to być słup, taki jak tutaj w tym miejscu mamy. I żeby wykonać to ćwiczenie, warto spróbować właśnie rozciągnąć mięsień podgrzebieniowy w innej płaszczyźnie i zobaczyć, czy lepiej do niego nie trafiamy. Także najpierw możemy spróbować pierwszego wariantu, potem sprawdzić, czy w ustawieniu drugim to rozciągnięcie nie będzie wyraźniejsze, czy lepiej nie trafimy do tego mięśnia. Żeby wykonać prawidłowo to ćwiczenie, musimy nadgarstek oprzeć nad kolcem biodrowym, łokieć zablokować o ścianę, o stabilną jakąś podporę i w tej pozycji klatkę trzymając cały czas przed sobą, nie rotując się w pasie, cofamy się, pozwalając, aby łokieć wysunął się do przodu i aby rozciągnął się mięsień podgrzebieniowy. W tej pozycji również cofamy się do momentu, w której poczujemy wyraźne rozciąganie i staramy się lekko nacisnąć łokciem na ścianę. Wytrzymujemy do momentu, kiedy napięcie czy jakiś dyskomfort całkowicie zniknie. Rozluźniamy mięśnie i wytrzymujemy w tej pozycji około 30 sekund, spokojnie odliczając do 30. Kiedy już popracujemy w dwóch płaszczyznach nad mięśniem podgrzebieniowym, warto zająć się kolejnym mięśniem znajdującym się w okolicy mięśniem nadgrzebieniowym. Też dosyć istotna sprawa, bardzo często pomijana w stretchingu, a bardzo pomagająca w ustąpieniu dolegliwości bólowych zarówno w obrębie barku, jak i łokcia. Do tego przyda nam się prosty drążek. Może to być patyk, może to być jakiś drążek metalowy. Obojętnie, wystarczy, żeby był długości około 80 cm i możemy swobodnie zaczynać ćwiczenie. Potrzebujemy chwycić ten drążek mniej więcej w ten sposób i wykonać rotację na zewnątrz, opierając go z drugiej strony w okolicy łokcia. Tutaj musimy pewnie złapać nasz drążek. Rękę unosimy przed siebie, mniej więcej równolegle do podłogi i wykonujemy rotację tym razem w stronę przeciwną. To dosłownie w ten sposób. Również rozciągamy do momentu, kiedy poczujemy wyraźne rozciągnięcie, może pojawi się jakiś dyskomfort, nie przekraczamy progu bólu i w tym momencie, kiedy dochodzimy do takiego uczucia, delikatnie napieramy w stronę przeciwną, czyli tak jakbym chciał powrócić, natomiast nie pozwalam wykonać tego ruchu. Napinam mięśnie, tak jak chciałbym wykonać ruch w tą stronę Wytrzymuję do momentu, kiedy to uczucie dyskomfortu ustąpi. Jeśli ustąpi, rozluźniam mięśnie i wytrzymuję w tej pozycji około 30 sekund, spokojnie odliczając. Unikajcie w tym ćwiczeniu dążenia do jak największej rotacji za cenę na przykład niedokładnego uchwytu, wygięcia w nadgarstku. Po prostu złapcie pewnie cały drążek wszystkimi palcami i wykonajcie rozciąganie w takim zakresie, jakim pozwala Wam akurat mobilność w danym momencie. Ona się będzie stopniowo zwiększała. Kolejna ważna rzecz to rozciąganie przedramion i musimy zająć się zarówno zginaczami, jak i prostownikami przedramienia. Ćwiczenie wykonujemy w klęku, tak jest najwygodniej i możemy najbardziej ustabilizować tą pozycję. Oczywiście tutaj, jeśli są jakiekolwiek ograniczenia w ruchomości w nadgarstku, ale również mogą występować jakieś dolegliwości bólowe w nadgarstkach, to również po pierwsze zwiększymy ruchomość w samym nadgarstku, ale również możemy zniwelować lub całkiem wyeliminować dolegliwości bólowe w obrębie nadgarstka. To też jest przydatne ćwiczenie również przy tego typu dolegliwościach. Ale wracając do naszego barku i łokcia, należy ułożyć dłoń w ten sposób, palcami do siebie i szukamy momentu, w którym zaczynamy czuć rozciągnięcie bądź dyskomfort. Czyli odchylamy się do tyłu i szukamy momentu, w którym poczujemy wyraźne rozciąganie. W tej pozycji musimy ustabilizować naszą dłoń. Jeśli są jakieś problemy, to możemy ją ustabilizować swoją drugą dłonią. I szukamy momentu, w którym poczujemy wyraźne rozciąganie. W tym momencie zatrzymujemy się i czekamy, aż to uczucie rozciągania całkowicie ustąpi. W trakcie wykonywania ćwiczenia możemy rotować nasze ramię i szukać pozycji, w której rozciąganie będzie wyraźniejsze. Czyli najpierw możemy to zrobić w pozycji wyjściowej, a jeśli ból ustąpi, to możemy poszukać innego, trudniejszego ułożenia w tym samym zgięciu. Kolejnym ćwiczeniem będzie poprawa mobilności, rozciągnięcie prostowników nadgarstka. W tym celu należy ułożyć dłoń odwrotnie niż w ćwiczeniu, w którym rozciągamy zginacze, czyli grzbietem do dołu, palce nadal w swoim kierunku.
I również w tym ułożeniu szukamy momentu, w którym rozciąganie będzie wyraźnie odczuwalne, może się pojawić jakiś dyskomfort, wtedy zatrzymujemy się i rozciągamy dokładnie tak, jak w poprzednim ułożeniu. W tym ćwiczeniu również możemy wykonywać rotację całą ręką w celu odnalezienia jeszcze innego punktu, innego fragmentu mięśni prostowników nadgarstka, żeby to rozciąganie było pełniejsze, bardziej efektywne. Kolejne ćwiczenie może wydawać się niezwiązane z dolegliwościami bólowymi w obrębie barku i łokcia, ale należy zastosować je również w takim zestawie ćwiczeń, żeby ten cały nasz zabieg był kompletny. Będziemy rozciągać mięsień czworoboczny w części zstępującej i w tym celu potrzebne nam jest wygodne, stabilne siedzisko, żebyśmy mogli to ćwiczenie wykonać prawidłowo. Musimy ustabilizować naszą kończynę w obrębie, której będziemy pracowali. Najlepiej w tym celu jest usiąść po prostu na swojej dłoni, którą będziemy trzymali częścią wewnętrzną do góry, czyli w ten sposób siadamy na dłoni i teraz mamy ją ustabilizowaną. Rozluźniamy całą rękę, pozycja wyprostowana. Drugą ręką chwytamy za głowę w okolicy ucha i w linii do boku, nie wykonując żadnych ruchów do przodu ani do tyłu z głową, tylko głowę mamy prosto, idealnie w bok rozciągamy mięsień czworoboczny w części wstępującej. Przy tym ćwiczeniu możemy zastosować również technikę, jaką stosowaliśmy w pierwszym ćwiczeniu i drugim, czyli rozciągamy do momentu, kiedy poczujemy dyskomfort, kiedy pojawi się pierwszy ból i w tym momencie lekko naciskamy głową na dłoń, ale nie zmieniamy całego ustawienia. Kiedy dyskomfort ustąpi, rozluźniamy mięśnie i wytrzymujemy w tej pozycji około 30 sekund, spokojnie odliczając. Ostatni mięsień, nad którym musimy popracować, to mięsień piersiowy większy. Jest to bardzo istotne, ponieważ mięsień ten łączy się z kością ramienną, ma bardzo duży wpływ na kondycję zarówno stawu ramiennego, jak i stawu łokciowego poprzez łańcuchy łączące funkcjonalnie naszą kończynę górną. W tym celu należy zastosować według mnie najbardziej Najprostsze ćwiczenie, które możemy wykonać samodzielnie. Pokażemy Wam również ćwiczenie, które można wykonać z partnerem. W celu wykonania tego ćwiczenia należy znaleźć również stabilną podporę. Ustawiamy się przy ścianie w ten sposób, aby zachować mniej więcej kąty proste pomiędzy kością ramienną i tułowiem. Kość ramienna jest mniej więcej równoległa do podłoża, a przedramię prostopadłe do kości ramiennej. Przeciwną nogę do kończyny rozciąganej ustawiamy w pozycji wykrocznej. W ten sposób jesteśmy stabilnie ustawieni i możemy precyzyjnie pracować nad rozciąganiem naszej klatki piersiowej. W tej pozycji zaczynamy. W celu rozciągnięcia wykonujemy wykrok lekki do przodu, wychylamy nasze ciało ku przodowi, ale w pozycji wyprostowanej, klatka skierowana przed siebie, wzrok skierowany przez siebie. Nie wykonujemy żadnej rotacji w jedną czy w drugą stronę, ona jest nam do niczego niepotrzebna. Chcemy po prostu poprawić zakres ruchomości mięśnia piersiowego większego. Wykonujemy to w ten sposób. Również w tym ćwiczeniu możemy zastosować technikę oporowania, czyli kiedy poczujemy wyraźne rozciąganie, możemy zatrzymać się w tej pozycji, nacisnąć ramieniem na ścianę, czyli wywołujemy lekkie napięcie mięśnia, ale nie psujemy pozycji. Kiedy dyskomfort ustąpi, rozluźniamy mięśnie i wytrzymujemy w tej pozycji około 30 sekund, powoli odliczając. Efektywne rozciąganie mięśnia piersiowego możemy wykonać również przy pomocy kolegi, partnera treningowego, trenera. W tym celu należy położyć się na plecach, na lekkim podwyższeniu. Tutaj potrzebujemy 4-5 cm, żeby jeszcze zwiększyć odległość pomiędzy przyczepami mięśnia piersiowego. Możemy zastosować również technikę, zaraz Wam też zaprezentuję, przez kompresję, czyli na mięsień rozciągnięty wywieramy dodatkowy nacisk, żeby jeszcze skuteczniej go rozciągnąć. Bardzo często dopiero w tej pozycji widzimy, że wymaga pracy nasz mięsień piersiowy, żeby zwiększyć jego mobilność, żeby zwiększyć jego długość. Żeby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, należy ustawić osobę, którą rozciągamy, łopatką na krawędzi maty. Tomku, przesuń się. W lewo. O tak. I teraz tak jak się rozciągaliśmy przy ścianie, to ustawienie kończyny będzie dokładnie takie samo, czyli tutaj kąt prosty, tutaj kąt prosty. Opuszczamy rękę ku dołowi, stabilizujemy Łokieć i przedramię. I w tej pozycji mięsień piersiowy jest zdecydowanie mocniej rozciągnięty, ponieważ wydłużyliśmy przyczepy, zarówno początkowe, jak i końcowe, oddaliliśmy je od siebie jeszcze bardziej. I w takiej pozycji możemy wytrzymać znowu do momentu ustąpienia dyskomfortu, jakiejś dolegliwości, które występują w obrębie mięśnia piersiowego, ale również możemy wykonać rozciąganie jeszcze przez dodatkową kompresję, czyli przykładamy do mięśnia piersiowego mniej więcej w połowie odległości między barkiem a sutkiem pięść, która nie powinna być zaciśnięta, powinna być luźna i wywołujemy delikatne napięcie tutaj na rozciągany mięsień. W tym momencie poczujecie, że mięsień zdecydowanie mocniej się rozciąga i powinniśmy wykonać kompresję o stałym nacisku do momentu, aż ten ból ustąpi. Oczywiście nie można przekraczać progu bólu, nie można wywołać nadmiernego dyskomfortu osoby, gdzie pracujemy nad rozciągnięciem tego mięśnia, ponieważ nie będzie to efektywne. Jeśli ktoś nie życzy sobie dotykania w obrębie klatki piersiowej, mogą to być kobiety, możemy poprosić ją wtedy, możemy to zasymulować, pokaż Tomku, żeby przyłożyła tutaj swoją dłoń, a my naciskamy, wywołujemy kompresję przez nacisk na dłoń osoby, która jest teraz właśnie rozciągana. Jest to bardzo skuteczna metoda, jeśli inne metody tradycyjne rozciągania nie przynoszą pożądanych rezultatów, bądź czujemy, że jeszcze coś jest nie tak w obrębie tego mięśnia, możemy skorzystać z tej metody, która jest bardzo skuteczna i którą osobiście polecam. To wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Ja Was serdecznie zachęcam do tego, żebyście stosowali te ćwiczenia, które Wam pokazujemy, zestawy ćwiczeń, nasze porady. Nawet jeśli nic Was nie boli, to spróbujcie, zobaczcie, może gdzieś możecie poprawić ruchomość Waszych mięśni. Być może będziecie mogli komuś potem pomóc, przekazać mu te informacje, które my Wam tutaj prezentujemy. Zachęcam do subskrypcji kanału Fight Travel, do wyczekiwania na kolejne odcinki Warrior Medica. Szykujemy dla Was ciekawe tematy, ciekawe zestawy ćwiczeń na popularne i niepopularne dolegliwości bólowe, ponieważ chcemy dotrzeć do jak największej ilości widzów, odbiorców. Szczególnie jeśli podobały Wam się nasze poprzednie odcinki, to zapraszam. Do zobaczenia.